Cześć, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku cyklu Moto Doradca. Dzisiaj temat, można powiedzieć, że z dziedziny kwestii podstawowych, ale uważam, że niezwykle istotny i warto też o tym mówić, czyli jak przygotować się do długich podróży w samochodzie. Zalążkiem do nakręcenia tego odcinka była sytuacja z lipca tego roku, bo jak tak sobie dodawałem te wszystkie kilometry, które w lipcu przejechałem, to wyszło ich niespełna trzynaście tysięcy kilometrów, więc wydaje mi się, że dosyć sporo. Chociaż ja wiem, typowy busiarz powie: Waldek, trzynaście tysięcy miesięcznie to ja robię, jak jeszcze pojadę na dwutygodniowe wakacje. No ale podobno też chcą im zakładać tachografy, tak jak kierowcom typowych ciężarówek. I tutaj kwestia może się zmienić, ale nie w tym dzisiaj rzecz. Chcę przekazać Wam dziesięć porad, jak przygotować się do długich podróży, bo oczywiście to jest kwestia względna. Jeden powie: Waldek, dla mnie długa podróż to już jak jadę tysiąc kilometrów, w sumie robię to na strzała, tylko raz zatrzymam się do toalety. A drugi powie: dla mnie to już dwieście kilometrów, to jest szczyt moich możliwości, a jak brałem i swoją babcię w podróż do rodziny w okolice Kalisza, niespełna sto kilometrów, to babcia brała kanapki na drogę i termos z ciepłą herbatą. To nie jest tak, że ja do każdej podróży się przygotowuję palcem na mapie, sobie wszystko rozpisuję jak należy, ale do tych dłuższych mimo wszystko należałoby. Zapraszam na odcinek. Matko jedyna, jak ta maska wysoko się tutaj podnosi. Może po to, żeby po prostu łatwiej było silnik zdemontować w razie czego. No właśnie, pierwsza rzecz, z jednej strony można powiedzieć, że trywialna, pospolita, bicie piany, ale bardzo często o tym zapominamy, czyli kondycja techniczna naszego samochodu. Owszem, ona powinna być cały czas dobra, ale szczególnie jeżeli wyjeżdżamy w jakąś dłuższą podróż, tym bardziej. Jeżeli podróż zagraniczna, jeszcze bardziej może boleć nas to po kieszeni. Pamiętam sytuację z tego roku, droga ekspresowa S trzy w kierunku Szczecina, Międzyzdroi, Świnoujścia. W połowie drogi w okolicach Gorzowa Wielkopolskiego e, widzę Scenika jeden dziewięć D C I drugiej generacji, który niemiłosiernie kopcił. Zapakowany po dach, na dachu jeszcze trumienka, cała rodzina w środku. I tak sobie myślę, czy wakacje będą survivalowe, czy uda im się dojechać. Zatrzymałem się na stacji, chwilę później ruszyłem, no mijałem ich, jak już stali na boku drogi. Wakacje pewnie były, można powiedzieć, że zaplanowane przez życie. No właśnie, sprawdźmy to, co jest możliwe. Mamy jakieś niepokojące myśli, widzimy, że auto kopci, dziwne dźwięki z silnika, skontrolujmy to. Pamiętajmy o tym, że wizyta na stacji kontroli pojazdów to nie jest serwis mechaniczny, bo ostatnio jedna pani do mnie się zgłosiła z takim zapytaniem, ale ja przecież auto serwisuję, co roku na przegląd jeżdżę, tylko pomyliła te przeglądy.
Jeżeli mamy możliwość dostępu chociażby do bagnetu, czy elektronicznie sprawdzić, sprawdźmy, ile jest oleju, podstawowych płynów, sprawdźmy, jakie mamy wyposażenie w naszym samochodzie, bo nawet wyjeżdżając do dalszych krajów, i nie mówię o podróżach wakacyjnych, już powiedzmy, że jesteśmy po wakacjach, ale nawet służbowo warto to skontrolować, żeby później nie naciąć się na jakieś dodatkowe koszty. Dobra, niech będzie. Poświęcę się do dzisiejszego nagrania, założyłem sobie kurteczkę zimową, porozmawiamy sobie o stroju. Wcale nie chodzi mi o to, żeby teraz kreować jakieś mody na jazdę w samochodzie, bo prawda jest taka, i to też widzę na własnym przykładzie, bardzo często jeżdżąc na różne spotkania biznesowe, gdzie minimum ta marynarka jest wymagana, może nie tyle, że wymagana, no należałoby ją założyć. Najczęściej garnitur, zawsze tego garniaka zakładałem i jechałem. Te ruchy skrępowane jak taka mumia w samochodzie. Ani wygodnie, ani bezpiecznie. Tak samo z kurtkami zimowymi. Wsiadamy do auta i tak sobie w tym aucie robimy cieplej. Zdejmijmy tę kurtkę, bo to nam nic nie da w dłuższej podróży, a po drugie krępuje nasze ruchy, a dodatkowo wpływa, że nasze pasy nie do końca dobrze są też dopięte. Ja staram się, nawet jeżeli mam jakieś spotkanie biznesowe, garnituru nie zakładać, biorę go do środka, do samochodu, dopiero w międzyczasie przebieram się, czy to na którejś ze stacji benzynowych, żeby jednak ta podróż była e, dobra. Obuwie. Mokasynki. Bardzo lubię, nie powiem. Niektórzy mówią, Waldek, ale klapki wygodniejsze. Prawda jest taka, że w myśl polskich przepisów klapki nie są zabronione, jeżeli chodzi o jazdę w samochodzie, aczkolwiek policjanci korzystają z zupełnie innego zapisu o tak zwane stworzenie zagrożenia w ruchu drogowym i jak policjant by się przyjrzał, to może nam wlepić mandat. Mówię wprost, zdarzyło mi się kilka razy jechać w klapkach, fakt faktem ta noga się ślizga, no nie ma tej pewności, jeżeli chociaż chodzi by o naciskanie sprzęgła czy e, hamulca. Jeżeli chodzi o dostosowanie całego naszego stroju, ubierajmy się luźno, ubierajmy się wygodnie. Buty, jeżeli możemy zakładać, to kreujmy to w kierunku tego, co robią kierowcy wyścigowi. Czyli najlepiej cienka podeszwa, mamy lepsze czucie tego samochodu, a jeżeli ktoś musi, jak chociażby kobiety, w szpilkach chodzić, to niech po prostu mają w aucie drugie buty na przebranie. Będzie znacznie lepiej, znacznie wygodniej i przede wszystkim znacznie bezpieczniej. Ach, jak sobie rozplanować podróż? No tutaj mistrzynią byłaby moja babcia. Ona zawsze miała każdą podróż rozplanowaną w najmniejszym kawałeczku. Kanapeczki też były, kawka albo herbatka do wyboru. E, oczywiście czasy poszły mocno do przodu i to nie jest jak w latach dziewięćdziesiątych, że się szło do kiosku po mapę, człowiek na tej mapie szukał przed podróżą, czy nad morze to lepiej jechać przez Kowal, czy może przez Biały Bór. No teraz ten Biały Bór już nie taki straszny, jak to było przez pewne lata. Oczywiście technologia poszła bardzo do przodu. Mamy nawigację w samochodach, mamy nawigację w telefonach, jesteśmy bardziej mobilni i łatwiej nam pewne rzeczy znaleźć, ale nie ukrywam, też można czasem się zaskoczyć, szczególnie na nowo wybudowanych drogach. Mamy między innymi fragmenty S osiem, no, która już w sumie parę lat z nami jest, czy chociażby S trójki, gdzie Tych stacji paliw przy głównej drodze to za dużo nie uświadczymy i warto wcześniej zastanowić się, spojrzeć sobie na nawigację, jeżeli tej trasy nie znamy, jak można tę podróż sobie rozplanować w kontekście zrobienia sobie przerwy. Bo oczywiście w autach osobowych tachografu nie mamy, tachograf nas nie przywołuje do porządku i przechodząc już tak płynnie do przerw, które sobie robimy, jeden powie, że spokojnie on może robić przerwy co pięćset, a drugi powie, że wolałby robić co dwieście, a trzeci będzie uzależniony od tego, co powie jego dziecko. Bo też pamiętajmy o innych naszych współpasażerach. Jak dziecko powie raz, tato, ja chcę siusiu, ono już najczęściej drugi raz tego nie powtórzy. A skoro jesteśmy już przy stacjach i robieniu przerw, przypominam o wtorkach i czwartkach z Shell V-Power, bo to właśnie w te dni można zatankować paliwo premium w cenie paliwa podstawowego. I niezmiennie podkreślam, benzyna Shell V-Power dziewięćdziesiąt pięć jest we wtorki, a Shell V-Power Diesel można zatankować w czwartki. A z racji tego, że nagrywam ten odcinek w czwartek, to właśnie dzisiaj tankowałem diesla. Przypominam, bo niektórym zdarza się mylić i odwrotnie podjeżdżają, a warto z tej promocji skorzystać. Jak już jesteśmy na stacji, oczywiście toaletka, to co potrzebne. Pamiętajmy też o tym, żeby szybę sobie przeczyścić. Tak jak tutaj. Dzisiaj krótki przejazd, może z osiemdziesiąt kilometrów i już mamy parę owadów na szybie. One mocno rozpraszają. Tutaj to jest kilka, ale często po takiej dużej podróży na tej szybie zbyt dużo nie widać. Mamy najczęściej takie szczoteczki na kiju na stacjach. Przetrzyjmy sobie na mokro tę szybę, o wiele lepiej będzie nam się podróżowało. Nie powiem, co ile robić przerwy, bo to każdy musi sobie indywidualnie na to pytanie odpowiedzieć. No właśnie, mówiąc przy kurtce o pasach, pomówmy o bezpiecznej pozycji za kierownicą. Tak mniej więcej dwa trzy razy w roku staram się o niej przypominać, bo bardzo często o tym zapominamy. Wiadomo, chociaż w sumie, czy to takie wygodne? Pamiętajmy o tym, że dobra pozycja za kierownicą to przede wszystkim pomoc systemom, które mamy w aucie, żeby one zadziałały prawidłowo, żeby nam nie zrobiły krzywdy. Pamiętajmy przede wszystkim o tym, każdy z nas jest inaczej zbudowany i nie każda sylwetka pasuje do danego auta. Pamiętajmy też o tym, że między korpusem naszym a kierownicą powinno być te minimum trzydzieści osiem centymetrów luzu. Poduszka wystrzela z blisko z prędkością trzystu trzydziestu kilometrów na godzinę, żeby ona nam też krzywdy nie zrobiła. I właśnie idąc już za ciosem, dalej za pozycją, za kierownicą. Tak instruktorzy nas zapewne uczyli. Tutaj rączki, o, trzymać. Jeżeli tutaj mamy luz, to tu powinno być ok. Sprawdźmy sobie, czy płynnie możemy ruszać. Tutaj mam regulację w dwóch płaszczyznach, więc można się trochę łatwiej dostosować. Tak jak już wspominałem, nie każde auto do danej anatomii można też dostosować. Gdy zapinamy pas, to pamiętajmy też o tym, że ok, włożony koniec. Nie, nie, nie. Przez dolne części kości miednicy sobie go dociągnijmy I on teraz będzie dobrze działał. Na wypadek sytuacji awaryjnej będzie się blokował. Ten ma jeszcze dodatkowo ten system, że jeszcze przedkolizyjnie nas dociąga, co widzieliście w jednym z moich odcinków. Też róbmy tak, żebyśmy mieli nie do końca wyprostowaną nogę w momencie czy to hamowania, no tutaj sprzęgła nie mam, więc nie mam akurat jak tego pokazać, żeby w momencie zdarzenia nie zrobić sobie tutaj przeprostu. Pamiętajcie o tym, bo to niby podstawa, ale też o tym często zapominamy. Ja już tak dopomknąłem o wyposażeniu, co warto mieć w samochodzie. No tak, jest gaśnica, jest trójkąt. No tak, to jest absurdalne, ale w myśl polskich przepisów apteczka nie jest rzeczą obowiązkową, ale jednak udzielenie pierwszej pomocy jest obowiązkowe. I ja mimo wszystko uważam, że warto kupić nawet taką apteczkę za dwadzieścia parę złotych, żeby ją po prostu w aucie mieć. A co warto jeszcze mieć oprócz podstawowego obowiązkowo, obowiązkowego wyposażenia? Dla mnie istotną rzeczą i chyba na własnym przykładzie można powiedzieć, że namaszczoną, to są suchary, jak i woda mineralna. W każdym ze swoich samochodów mam włożone suchary, bo wiadomo, one się szybko nie przeterminowują. No, z wodą mineralną różnie bywa, nie chodzi o przeterminowanie, tylko szczególnie jeżeli mamy dosyć duże przymrozki. Ale miałem taką sytuację, to był rok dwa tysiące szesnasty, gdy jechałem na wyścigi rallycrossowe na tor Lausitzring, jechałem kamperem. No i już blisko byłem toru, nad ranem dojeżdżałem, no i co się okazało, wypadek na autostradzie. A wypadek taki, że musieliśmy czekać blisko sześć godzin, niektórzy osobówkami próbowali cofać na wstecznym pasem awaryjnym do zjazdu, no kamper był trochę za szeroki, niektóre ciężarówki też trochę poblokowały, nie było jak, a trzeba było czekać sześć godzin, bo jeszcze musiał prokurator przyjechać i prawda jest taka, że pić i przekąsić coś się chciało, a nie było co, więc uważam, że warto nawet pójść do sklepu i kupić sobie dzisiaj taką paczuszkę, a niech leży w aucie na wypadek jakiejś sytuacji W, bo nikt z helikoptera nam niczego zapewne nie zrzuci. Jak sobie radzić ze zmęczeniem? Umówmy się szczerze, nikt z nas nie jest robotem i nie wierzę, że nikogo zmęczenie nie dopada. A szczególnie najgorsze zmęczenie jest, jeżeli jest, jedziemy w długą podróż i do celu mamy bardzo blisko. Ten ostatni odcinek jest najgorszy. Ja powiem wprost, bo podzielę to tak na kilka jeszcze dodatkowych podpunktów. Ze zmęczeniem nikt jeszcze nie wygrał, nie ma złotej metody na to, żadna suplementacja w tym nie pomaga, tylko i wyłącznie natura. Jeżeli faktycznie jestem bardzo, ale to bardzo zmęczony, z dłuższego mojego doświadczenia mogę powiedzieć jedno. To, co najlepiej mnie ulecza, to mimo wszystko sen. Ale nie taki sen, że idę w aucie położyć się na osiem godzin, no bo to nie ma sensu, tylko przede wszystkim taki sen, zanim nie wejdziemy w fazę głębokiego snu. Ustawiamy sobie budzik na dwadzieścia do dwudziestu pięciu minut maksymalnie i kładziemy się wtedy. Człowiek naprawdę wstaje jak nowonarodzony. Jeżeli nie mamy aż na tyle czasu, to przede wszystkim zatrzymujemy się na poboczu, rozprostować chwilę kości, zrobić kilka przysiadów. Fajnie jak jest wieczór, jeszcze mamy tak rzeźko, od razu jest lepiej. Niektórzy podczas jazdy uchylają sobie okno, zmniejszają sobie Temperaturę w aucie, żeby poczuć się bardziej rzeźko. Przechodząc do kolejnego podpunktu, odnośnie tych dodatków. Jedni mówią, a to idę wypić sobie energetyka. Przyznam szczerze, kiedyś też tak robiłem, ale sam szybko doszedłem do wniosku, że energetyk to jest taki fajny wspomagacz na dziesięć minut, a potem jest taki zjazd od razu po tym energetyku i to bywa dosyć niebezpieczne. Podobna sytuacja może być z kawą. Tutaj niestety muszę się Wam przyznać, bo jeszcze przed paru laty, jak nagrywałem odcinek, że mówiłem, że kawę to piję tylko i wyłącznie tak od czasu do czasu, bo ona mnie pobudza i działa najlepiej. No już teraz tak nie jest, bo kawę po prostu piję częściej. Piję przede wszystkim kawę dla smaku, a jak piję kawę dla smaku, to ona już tak na mnie mocno, ta kofeina nie działa i jest też podobnie tak jak chociażby z energetykiem. Fajnie wziąć sobie, móc się lekko też ożywić, ale trzeba zwrócić uwagę, że ta kawa przede wszystkim to jest taki chwilowy też wspomagacz. Przy okazji też przypominam, bo na Shellu teraz jest fajna Shell Cafe, warto podjechać i się napić. Ja to od razu piję czarną, nie szczypię się, nie dolewam tutaj żadnego mleka ani cukru, krótko i konkretnie. I kolejny punkt, idąc dalej za ciosem, jeżeli chodzi o zmęczenie. E, też już o tym mówiłem w jednym ze swoich odcinków, jak ważną rolę pełni nasze audio w samochodzie. Niektórzy właśnie lubią takie balladowe tematy, niektórzy lubią bardziej rockowe, bo to one ich pobudzają w tym momencie, kiedy już przychodzi taka sytuacja W, a ja cały czas będę powtarzał i to, co się u mnie chyba najlepiej sprawdza w ostatnim czasie, słucham dużo podcastów. Sorry, sam nie nagrywam podcastów, akurat w tym nie czułbym się chyba najlepiej, bardziej wolę taką formę e, wizualną e, niż tylko audio, ale nie ukrywam, słucham dużo podcastów, bo uważam, że mimo wszystko nasz organizm lepiej wchodzi w interakcję. Ten umysł cały czas pracuje, bo cały czas słucha, przyswaja i mimo wszystko uważam, że podróż też mi szybciej w tym wszystkim mija i to zmęczenie przychodzi o wiele, wiele później. To też mówię jako ciekawostkę. Ha! Pilot. Teraz mój znajomy jechał do Chorwacji, jechał z żoną, która też ma prawo jazdy i wzięli jeszcze wujka, który ma prawo jazdy, bo chcieli podróż podzielić na trzy osoby. Mówię, szacun, przynajmniej podchodzą bezpiecznie do tematu. Ale bardzo często jest tak, że my jako my chcemy sami jechać całą podróż, no ale jedziemy też z pasażerami. No i dobrze, żeby ten pasażer, który siedzi na prawym przednim fotelu, taki pilot, może nie pilot rajdowy, no ale żeby była to taka osoba, która nie zaśnie po pięciu minutach, bo umówmy się szczerze, gdy pasażer zasypia, sami dobrze wiecie, kierowcy o wiele łatwiej nie jest, bo przycisza muzykę, żeby ten pasażer mógł się spokojnie wyspać i jak jedziemy większą ekipą, to dobrze byłoby, żeby z przodu jednak usiadła ta osoba, wobec której mamy jakby największą pewność, że na drodze będzie nas w razie czego w stanie upomnieć. Waldek, tu skręć w lewo, czy tam w prawo, albo przejechałeś, czy coś, ale przede wszystkim, że będzie chętna z nami do rozmowy i nie zaśnie po pięciu minutach.
To jest bardzo istotne, a bardzo często też się tutaj w tym zapominamy. Jaka powinna być temperatura wewnątrz auta? I oczywiście tutaj też nie ma jednoznacznej odpowiedzi, bo każdy czuje się w innej temperaturze lepiej i inaczej mu ta temperatura służy. Jedni są ciepłolubni, zimnolubni. Ja jestem raczej z tych zimnolubnych. Jak niektórzy mówią, że w środku w aucie powinna być temperatura dwadzieścia jeden i pół stopnia, ja najczęściej mam temperaturę około dwudziestu do dwudziestu i pół stopnia. A drugi nie ma klimatyzacji automatycznej i tym pokrętłem się gdzieś tam bawi, ale powiedzmy, że jest w stanie znaleźć dla siebie optymalną temperaturę. No latem też nie ma co przeginać, żeby nie było dużego skoku temperatury między tym, co na zewnątrz, a w środku, ale jak na zewnątrz mamy trzydzieści siedem stopni, no to nie będziemy ustawiali trzydziestu pięciu stopni w środku auta i grzali, e, ile się da. Każdy niech sobie indywidualnie na to odpowie. Wiadomo, im bardziej nas dopada zmęczenie, mimo wszystko byłoby lepiej tą temperaturę trochę obniżyć bądź dołączyć klimatyzację, jeżeli z niej wcześniej nie korzystaliśmy. Tak się teraz zastanawiam, bo przygotowałem Wam takie według mnie najważniejsze, czasem i bardzo podstawowe porady, na które warto zwrócić uwagę, przygotowując się do dłuższej podróży. Bez względu, czy to jest tak jak u mnie taki blok podróżowy miesięczny, gdzie faktycznie tych tysięcy kilometrów zrobiłem bardzo dużo, czy to jest jednostkowa nasza podróż. Oczywiście, jeżeli coś warto jeszcze zamieścić, o czym warto pamiętać, napisz w komentarzu, ten komentarz przypnę, zróbmy takie fajne, pełne kompendium. I założeniem tego odcinka było to, by właśnie powiedzieć, jak się przygotować do tych podróży, na co zwracać uwagę. Dopiero w trakcie jego nagrań tak mocno do mnie doszło, że okej, połowa tematów to dotyczy przygotowania, ale w sumie druga połowa to dotyczy tego, jak radzić sobie ze zmęczeniem. Bo prawda jest taka, że ze zmęczeniem jeszcze nikt nie wygrał. I to może być niezwykle trudne. A ci, którzy mówią, że są w stanie radzić sobie ze zmęczeniem, to bardzo często stoją tak z boku drogi oparci o ekrany dźwiękochłonne, bo okazało się, że jednak będąc już trzydzieści kilometrów od domu, to oko się po prostu przymknęło. Tak jak mówię, czujesz zmęczenie, wysiądź z auta, przejdź się, poskarż, zrób parę przysiadów, pokrzycz w lesie, e, rozprostuj kości, a jeżeli to nie pomaga, zmruż oczy, prześpij się, ustaw sobie budzik na dwadzieścia do dwudziestu pięciu minut, tylko też nie w lesie, no w miarę bezpiecznym miejscu, najlepiej w okolicach stacji paliw, gdzie mamy między innymi kamery. Więc może to już nie te czasy, gdzie należy podróż, nie wiadomo jak planować, ale warto o tych zagadnieniach, nawet tych podstawowych, które dzisiaj Wam przedstawiałem, mimo wszystko pamiętać, mieć gdzieś je z tyłu głowy, pozycję za kierownicą, tego, kogo sobie dobieramy na prawy fotel, jeżeli ktoś jedzie z nami w towarzystwie, żeby ta podróż była przyjemnością, a nie problemem. Okej, to będzie na dzisiaj tyle. Pozdrawiam Was serdecznie. Trzymajcie się. Hej!